Yo, elfy, tutaj Olga, witam Cię w kolejnym odcinku z Bugsnaxa. Mam nadzieję, że wiecie, dlaczego mnie nie było. Dla osób, które nie wiedzą, to polecam im zafollowowanie na Instagramie. Tam na dole jest link w opisie, ponieważ tam w sumie informowałam Was, co się dzieje i jak mi egzaminy poszły, ponieważ nie było mnie tak długo, bo miałam sesję, moi drodzy. Ale wracamy już do normalnego wrzucania filmów. Mam nadzieję, że codziennego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A tutaj w Bugsnaxie mamy, zobaczcie, mnóstwo rzeczy do zrobienia. Tutaj już chyba są a ile? 3 nowe zadania? Masakra! Jeszcze tutaj mamy nowego Grandpa Flufty. A gdzie ona? Przepraszam, gdzie ono? Będę się strasznie mylić, moi drodzy, ale nie robię tego specjalnie. Nie wiem właśnie, gdzie się... O, tutaj! Okej!
Here's to a hard day's work.
O, tak, za pracowity dzień, wspaniale, wspaniale, tutaj sobie siedźcie.
Floofty.
Flufty.
Snorpington.
Stormpington.
So you've slithered back into town, up to another Grumpinati scheme.
Wślizgnąłeś się z powrotem do miasteczka. Pracujesz nad kolejnym planem grumpinantów?
I'm not participating in your delusions, brother.
Nie wciągniesz mnie w swoje robienia, bracie.
You waste your talented mind playing spy games when you could be assisting my research.
Marnujesz swój wybitny umysł, bawiąc się w jakieś gry szpiegowskie, gdy tymczasem mógłbyś pomagać w czymś tam.
I'm never assisting you again.
Nigdy już nie będę twoim asystentem, przynajmniej póki nie dorobisz się jakiegoś kompasu moralnego i przestaniesz pracować dla nich.
Not until you find your moral compass and stop working for the man.
Oh, please.
Zlituj się i nie próbuj ukrywać swojego tchórzostwa.
Don't try to dress up your cowardice.
I'm no coward.
Nie jestem tchórzem, ja?
You still haven't told the green meathead how you feel.
Nadal nie powiedziałeś zielonemu Pakerowi, co czujesz.
But that's different.
Ale to co innego, nie zmieniaj tematu.
Don't try to confuse the issue.
I thought so.
Tak myślałam. Nie wtrącaj się w moje sprawy, a ja nie będę wtrącać się w twoje.
Leave me to my business and I'll leave you to yours.
Aha, czyli oni jak zwykle się, kurczę, tutaj wszyscy się kłócą, ale chyba możemy z Fluftim zrobić wywiad.
Here's to a hard day's work.
Aha, tutaj... Czy wy to widzieliście? Czy ja tutaj jakieś nowe halucynacje mam? Czy oni weszli razem do toalety?
What?
Co? Co? Okej, ja wiedziałam, że oni są blisko, wiecie, że są blisko jako znajomi, ale nie wiedziałam, że oni są aż tak blisko. Znaczy, hej, ja wchodzę, może nie konkretnie do toalety, gdzie jest Sedes z koleżankami, ale wolę jak są w pomieszczeniu, więc może no po prostu się tak świetnie razem bawią. Ale dobra, tutaj już były dziwne akcje, a my mamy rzeczy do zrobienia, tak jak wam mówiłam. Może w sumie zacznijmy od tego, co robi Chandlo o północy. To jest nasze nowe zadanie od Befiki, więc w sumie możemy pójść spać, chyba że jest, słuchajcie, nie, no jest 20, więc lepiej chyba się przespać po prostu i zobaczyć, co tam się dzieje.
Another fine day behind us.
Śpimy do północy. Oki, gdzie jest mój drogi Chandlo? Gdzie on by mógł się znajdować? Tutaj sobie Flufty śpi. Może gdzieś tutaj, słuchajcie? Bo on chyba... Aha, tutaj ten lunatykuje, bo oni tutaj oboje mieszkają, więc... Chandlo? Skarbie? Co ty robisz o północy? Co jest najlepsze w byciu Chandlem?
The great thing about being Chandlo, what you see is what you Get.
Że wszystko po mnie widać. A, że mięśnie, aha.
I got nothing to hide.
Nie ma nic do ukrycia, żadnego wstydu.
No shame. You checking out this beef, bro?
Patrzysz sobie na moje pizzę? Dobrze cię rozumiem.
I don't blame you. Yeah.
A wiesz, stary, ja nie za bardzo patrzę na twoje pizze, ponieważ one są zrobione z ślimaków, więc, znaczy, słuchajcie, on chyba po północy stoi sobie i mówi, wiecie, takie mantry, że jestem świetny, wszystko jest super, moje mięśnie są największe w mieście, wspaniale, mordeczko. Czy my możemy z nim porozmawiać, czy on po prostu poszedł spać? Nie, nie będziemy go budzić. Kim jesteśmy? Potworem? Absolutnie nie. Możemy tylko chyba powiedzieć Befice, co on po prostu robi, ale no, to nie jest żaden sekret. Po prostu sobie chłop podwyższa poczucie własnej wartości i ja nie widzę w tym żadnego problemu. A tutaj coś mamy do zrobienia o północy? Nie, słuchajcie, musimy chyba po prostu poczekać, aż wszyscy wstaną, bo ja nie mam serca ich budzić. Więc śpimy do 5:00, oni chyba właśnie, tak, już się dla nich dzień zaczyna, więc możemy tutaj z tobą porozmawiać?
What's going on?
Potrzebujesz pomocy. Aha, czyli to już jest kompletnie inny quest. No dobra, zacznijmy go, chociaż mamy naprawdę dużo jeszcze nieskończonych.
Yeah, dog.
Tak, mordeczko, próbuję wyrwać ten pieniek, żeby zbudować boisko do kosza.
I'm trying to pull up these stumps so I can build a b-ball court. I'm about as swole as a Grumpus can get, and I can't move this thing at all.
Jak na Grumpa, to jestem przypakowany na maksa, ale i tak nie mogę tego ruszyć.
I gotta be stronger than a Grumpus.
Muszę być silniejszy niż Grumpy. Muszę przesuwać swoje granice, czaisz?
I gotta push my limits, you feel me?
Czaję, wiadomiks. Wiadomiks, mordo.
I need your help to bulk up.
Potrzebuję twojej pomocy, żeby zbudować masę.
If you go find the biggest, buffest Bugsnax around, and I eat them, maybe I'll gain their strength.
Jak znajdziesz mi największego, najbardziej przypakowanego Bugsnaxa, a ja go zjem, może zyskam jego siłę. Może. Może to słowo klucz, ponieważ nie wiemy tego, tak? Ponieważ ty możesz zeżreć tego Bugsnaxa i nic się z nim nie wydarzy. Czy tutaj w ogóle jakieś mamy donacje? Słuchajcie, mam tyle rzeczy do zrobienia, ale mamy Befikę.
Hey.
Chandlo nie ma żadnych tajemnic. Dokładnie, Chandlo po prostu sobie mówi, że jest świetny w nocy, więc...
What?
Co?
Shut up!
Co ty gadasz? Każdy ma jakieś brudy.
Nobody's free of dirt. The more innocent somebody looks, the nastier the secret.
Im bardziej niewinnie wygląda, tym gorsze tajemnice kryje. Uwierz mi.
Trust me. I have an idea.
Mam pomysł. Dotrzemy do niego przez Snurpiego.
We're going to go through Snorpy.
Nikt nie zna Chandla tak jak Snurpi.
Nobody knows Chandlo like Snorpy. I need you to turn me into green Bugsnax.
Musisz mnie zamienić w zielonego Bugsnaxa. Później powiem ci dlaczego.
I'll tell you why later.
Czy ty próbujesz udawać, że będziesz Chandlem? Czy ty, Befika, chcesz pójść do Snurpiego właśnie jako... Słuchajcie, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się absolutnie dzieje? Wszyscy w tej wiosce są jacyś tacy bardzo dziwni, zaspani. Tutaj Odwiggle coś od nas chce. Czy wszystko w porządku?
One last chance, darling.
To ostatnia szansa, skarbie.
There's a massive bug snack out in the ocean.
W oceanie żyje ogromny Bugsnax. Widziałam, jak pływał na falach w świetle poranka.
I've seen it riding the waves in the morning light.
To be honest, I'm not even sure if it's real, but I must go after it.
Szczerze mówiąc, nie jestem nawet pewna, czy jest prawdziwy, ale muszę spróbować go złapać. Pomóż mi, proszę, nie dorwę go sama.
Please help me. I can't catch it alone.
Okej, dobra, chodźmy. Czyli słuchajcie, dobra, idziemy w sumie.
Fabulous. Let's jam.
Doskonale lecimy. A w porządku, lecimy, słuchajcie, chyba na jakiegoś wielkiego Bugsnaxa. Mam nadzieję, że on nie jest jakimś legendarnym, super, hiper, ekstra bossem, którego nie będę mogła złapać. Czyli trzymajcie za mnie kciuki, moi drodzy.
My critics all right, you know.
Tutaj łapka w górę i dam sobie radę.
I can't make the magic happen again.
Krytycy mają rację, nie umiem przywrócić magii, czegoś tam.
I've tried skydiving, crystal gorging, reverse exorcisms, everything.
Próbowałam skoków ze spadochronem, jedzenia kryształów, odwróconych egzorcyzmów, wszystkiego. Czym są odwrócone egzorcyzmy?
Bugsnax are the only thing that have ever gotten me close to that state again.
Bugsnaxy to jedyne, co pozwoliło mi się choćby zbliżyć do tego stanu. I chcesz mi kazać do tej nirwany, gdy kosmos kieruje moją ręką.
To that raw nirvana where the universe writes through me.
Aha.
I just haven't found it yet.
Po prostu jeszcze jej nie odnalazłam, ale uda mi się, musi, inaczej jestem skończona.
But I will. I must.
Może przestań wierzyć tak koniecznie w horoskopy, a zacznij wierzyć, wiesz, w siebie i w ogóle.
It's that or I'm finished.
Wiggle, to jest potrzebny terapeuta, a nie kolejny z Bugsnaxów, ale idziemy, robimy, moi drodzy, zadanie. Miejmy na... Czy to jest to? Nie, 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 to jest Labombulux. Ale, aha. Wiggle, okej, dobra, Wiggle idzie. Ja myślałam, że mam tego Bugsnaxa sama wyczaić, ale chyba ona nas do niego zaprowadzi. Aha, to ty śpiewasz, okej. I znowu pustki, ale jeśli mnie usłyszysz, nie będziesz w stanie oprzeć się mojemu syreniemu śpiewowi.
Another empty venue. Won't be able to resist my siren song.
Czy ona go wywoła z tego morza? O mój Boże, ona go wywoła z tego... Ona go wywoła z tego morza, moi drodzy.
Please.
O, błagam, starożytny Bugsnaxie, słyszysz mnie? Wiecie co, ja nie chcę być niemiła absolutnie, ale gdybym ja była tym Bugsnaxem, to bym wyszła i powiedziała, żeby była cicho.
Will you show yourself if you hear how much I need
Okej, tu jest cała piosenka. Pokażesz się, gdy usłyszysz moje wołanie.
you?
On zaraz wyjdzie i powie, żeby była cicho. Ja wam mówię, słuchajcie, on sobie siedzi. Bugsnaxie, potrzebujecie, wpadnij prosto w moje usta. On wyjdzie, żeby właśnie tutaj, wiecie, on sobie siedzi, śpi i nic się nie dzieje w tym jego morzu, a nagle wchodzi jakaś baba i zaczyna mu śpiewać. No to kurczę, się wkurzy, tak? Nie sądzę, żeby Bugsnaxy mogły cię zrozumieć, nie wszystkie problemy da się rozwiązać śpiewem. Okej, już tutaj możemy wprowadzić naszą relację terapeutyczną. Wiggle, skarbie. Ja rozumiem, że tutaj czujesz jakieś problemy właśnie związane z tym, że nie możesz, że brak ci twórczości, tak? Brak ci tej weny, ale skarbie, nie wszystkie problemy da się rozwiązać śpiewem.
Oh, don't give me that.
Przestań! Skarbie, muzyka to uniwersalny język.
Music is a universal language, darling.
Dobra. Skąd w ogóle są te światełka, słuchajcie? Kto tutaj przyniósł, nie wiem, jakieś rzeczy disco polo?
Przyjdź do mnie, morska muzo, nie zwlekaj, wyląduj w moich ustach, Wiggle czeka. Powiedziałam, że czekam, lecz prosto do żołądka. Och, och. Powinniśmy zrobić takie dramatyczne czytanie tej piosenki. I on wyszedł? Tu jesteś, pyszny smoku, chodź, będziemy razem tworzyć muzykę.
There you are, you delectable dragon. Come on, let's make some music.
Tworzyć muzykę, on mnie nawet... On mnie, słuchajcie, totalnie rozwali. Co ja mam zrobić? Mini maki podążają za głową w pełnej harmonii, panikują bez swojego przywódcy. Okej, czyli chyba przywódcą jest ta wielka głowa. Nie, nie, nie. A! Co tu się wydarzy? Tak, rozumiecie, o czym ja mówię. Porozumiewamy się tym samym językiem, prawda? Chciałabym namierzyć jego głowę. Mega maki, głowa bestii. Nie da się jej złapać, dopóki nie straci wszystkich podążanych do niej członków. Jak wkurzysz tą primadonę, srogo tego pożałujesz. A te mini maki jak mogę rozwalić? Panie, ja chciałam zrobić czyjego o... I słuchaj, jak chórek rozpieszczanej diwy, nie żebym znała to z własnego doświadczenia. Wiecie co, mnie najbardziej przeraża te dźwięki, które on wydaje, bo to jest naprawdę przerażające. Czy ja mogę do niego podejść i po prostu mu coś zrobić? No nie mam zielonego pojęcia, co ja mam zrobić. Aha, totalnie nic. On będzie mnie atakował jakimiś kulami, a spróbujmy, słuchajcie, może... Ja naprawdę nie wiem, więc o to i wycelujmy w ten sposób, więc może się o to potknie? Wiecie, to jest mój taki pomysł, ale ja nie jestem naprawdę pewna, co miałabym z nim zrobić, bo może to zadziała, miejmy nadzieję, że to zadziała, może pułapkę trzeba by było tutaj... Czy ty coś lubisz? Nie, ty niczego nie lubisz, więc to jest kompletnie inny bugsnax, którego kiedykolwiek łapałam. Więc jakbyś mógł się przyspieszyć i się o to... <gasps> Mamy to! Bierzemy to! Mamy to! Kurczę, on mnie cały czas wywala. Aha, on potem się tak jakby zlewa w to wielkie, długie sushi. Ponownie, rozumiem. Spróbujmy zrobić to jeszcze raz. Miejmy nadzieję, że wystarczy mi miejsca w ekwipunku, ponieważ to może być chyba mój największy problem. Ale słuchajcie, miejmy nadzieję, wszystko będzie w porządku, prawda? Miejmy nadzieję. Nie, czy ja w to wierzę, ja w to wierzę absolutnie. Czy nie mogę jakoś tego inaczej wycelować? Czy on tędy przejdzie? Dlaczego on teraz lata?
A, no chodź tu, no chodź tu, no chodź tu! No co za okropne, ohydne sushi. Nie zjadłabym kompletnie takiego sushi. On nie chce teraz jakoś tego... A, on teraz będzie latał. Hej, sushi nie mają umiejętności latania. Muszę wymyślić coś innego. Może spróbujmy zrobić to w ten sposób, żeby było troszeczkę wyżej, żeby się potknął o to właśnie teraz. Jak w ogóle sushi może latać? Te małe, kurcze, krewetkowe skrzydełka wcale mu z tym nie pomogą. No weź, no chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Wow, tyle mu zabrakło. Tyle, no co za po prostu menda przebrzydła. Dobra, ja się skupię i spróbujemy jeszcze raz wszystko z tym zrobić, moi drodzy. Okej, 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 udało się. Chodź tu, chodź, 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 chodź tu. Chodź, ja wiem, że ty chcesz do taty, ja wiem, że ty chcesz do taty. No come on! Dobra, mamy jednego, minimaki. No przestań mnie atakować, ty wielka mała rybo! Wielka mała rybo to kompletnie nie miało żadnego sensu. Ale tak mnie irytuje, że kurczę, o, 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 o. Jest, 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 jest! Zostały tylko dwa. Chciałam powiedzieć, że zapominam języka w buzi. Tak mnie irytujesz, ale jeszcze zostało tylko dwa małe sushi, więc chyba, słuchajcie, później będziemy mogli normalnie go złapać. Miejmy nadzieję. Okej, okej, okej. I słuchajcie, tak, kaktusek może wrócić na wolność, ale mamy to wszystko? Mamy Mega Makiego, czy jak on tam się nazywa, ponieważ... Aha, chyba jeszcze musimy go nakarmić. Okej, dobra, już się przestraszyłam, że słuchajcie, bo zobaczyłam to 1-0. O, to nie był najbardziej bombowy z moich występów.
Talk about bombing on stage. Still, not my most explosive performance.
Chodź, skarbie, pora ruszać w trasę.
Come, darling, let's get this show on the road.
Okej. Okej, wracając, przestraszyłam się, ponieważ tam było 0-1, ja się tak, jejku, czy ja nie złapałam tego Bugsnaxa, czy coś jest z nim nie tak? Ale nie, złapałam na szczęście i musimy, słuchajcie, nakarmić naszą Wiggle Mega Makim. Co to jest za nazwa w ogóle? Ale co możemy zrobić? Bo słuchajcie, jest coraz gorzej, jest coraz mniej możliwości, którą możemy tutaj zrobić. Zrobimy jej nos. Wow, jest jeszcze gorszy. Co za wspaniałe te.
Aha!
Aha! Ha i nic.
Nothing.
Moja głowa jest pełna Bugsnaxów i tyle.
My head is just full of snacks.
Nigdy się od nich nie uwolnię.
Oh, I'm never gonna be free of it.
Nie uwolnisz się od czego? Albo możemy siedzieć cicho. He. Wiecie co, to jest wspaniała tutaj lekcja życia, że żadne narkotyki, żadne Bugsnaxy nie pomogą naszym wewnętrznym problemom. Więc niestety, podryguj gibko rybko, to taka banalna piosenka o niczym i pomyśl, że to będzie moje dzieciństwo.
Do the wiggle. Such a vapid waste of a song. To think that will be my legacy.
Czemu nie mogę tego powtórzyć jeszcze jeden raz?
Can't I make it happen one more time?
Czemu kosmos nie może dać mi kolejnego hitu?
Why can't the universe give Me one more hit.
Ech. Wiecie co, to teraz trochę bliżej rozumiem Wiggle, ponieważ ona ma taki, wiecie, filmik viralowy, jakiś taki, nie wiem, super głupi filmik viralowy, typu dotykam, nie wiem, bielizny mojej dziewczyny, czy jakiś inny beznadziejny ten. I on ma milion wyświetleń, ona robi teraz wszystko inne i nic się nie udaje. Nigdy nie uwolni się od dotykania bielizny mojej dziewczyny, która ma bardzo dużo, więc ja w sumie Wiggle rozumiem, nie, że to była w sumie dziwna analogia. Wracając, mamy tutaj zmienię ramię Befiki w zielonego Bugsnaxa. Czy słuchajcie, te takie małe sushi są zielone? One wyglądają na zielone, więc spróbujemy może zrobić właśnie to. Albo nie, wiecie co? Wydaje mi się, że one są zbyt mało zielone. Tak naprawdę bardzo zielonym Bugsnaxem to będzie nasz krabełek zielony. My do niego później powrócimy. Czy tutaj się coś dzieje?
Did you do it? Did you write your magnum opus?
Udało ci się? Napisałaś swoje wielkie dzieło? Wybacz, kochanie, ale to się nie zdarzy.
Sorry, dear. It's never going to happen.
Hej!
Well, don't be so down, Wiggle.
Nie martw się, Wiggle. Może dużo o tym myślisz.
Maybe you're overthinking it.
Może po prostu nie napiszesz czegoś od serca.
Why don't you just write from the heart?
Od serca?
From the heart?
Gramble, jesteś tak uroczo naiwny.
Graham, you sweet summer child.
<laughs> Takie rzeczy robiłam, nie zostałam gwiazdą.
That's what I did before I was a star.
Tak się nie da zdobyć platyny.
I'll never make platinum that way.
A po co ci to?
Why does that matter?
Jesteś tak bogata i sławna.
You're already rich and famous.
Potrzebuję publiczności.
Because I need an audience. And I've seen time and time again that when I write for myself, nobody else wants to hear it.
I wiele razy widziałam, że jak piszę dla siebie, to nikt inny nie chce tego słuchać.
Well, I want to hear it.
Cóż, ja chcę to usłyszeć.
That's a nice sentiment, darling.
To miłe, skarbie. A, czyli tylko to. No, absolutnie, Wiggle jest więźniem samej siebie i to jest naprawdę trudne dla mnie do przyjęcia, bo sama przez to przechodzę. Wydaje mi się, że większość też z Was przechodzi, że jak się dostanie, nie wiem, ocenę dobrą z innego przedmiotu, to potem jest taki standard, który trzeba utrzymywać. A tutaj mamy Flufty. Czy ty nie śpisz?
Greetings.
Porozmawiajmy. Może sobie zróbmy z nimi wywiad. Przepraszam Was, mówiłam, że będę się strasznie mylić, ponieważ mamy troszeczkę czasu.
I am not here to spew gossip for that obnoxious rag you call a newspaper.
Nie jestem tu, by babrać się w plotkach, dlatego ohydnego szmatławca, którym nazywasz gazetą. Interesuje mnie wyłącznie prawda, chcę posłuchać, co ma do powiedzenia najmądrzejszy gram w miasteczku.
If you insist, I will educate you.
Dobrze, trochę się dokształcę, skoro nalegasz. Możemy rozpocząć wywiad. Jestem Flufty Fizzlebean, pierwszą gastrorobaloznawcą na świecie.
Flifty Fizzlebean, the world's first gastroentomologist.
Robaloznawcą, czym się zajmujesz?
In baby language, I study bug snacks and their effect on grumpuses.
Wytłumaczę jak dziecku. Badam bugsnaxy i to, jak wpływają na grampy. Skąd decyzja o przybyciu na Snaktooth Island?
To study bug snacks, obviously.
Żeby badać bugsnaxy oczywiście. A zanim tu przybyłeś, nie wiedziałeś, że bugsnaxy tu są. Good point, dobrze, dobrze, dobrze. Gdy Elizabeth Megafig rekrutowała członków swojej, ten Gramble w tle, swojej osobistej sekty, zauważyłam, że jej ramię jest jakieś dziwne.
When Elizabeth Megafig was recruiting for her cult of personality, I observed something strange about her arm. She was keeping it hidden, but she displayed early stages of snackification.
Ukrywała wczesne symptomy snaksyzacji. To mnie zainteresowało.
That piqued my interest.
Co myślisz o Bugsnaxach?
You are asking for opinions instead of facts.
Pytasz o moje opinie, a nie fakty. Nie będę opowiadał ci o moich uczuciach, ty wampirze emocjonalny.
I'm not going to discuss my feelings with you, emotional parasite.
What? Ha, wampir emocjonalny? Za każdym razem, gdy próbuję opublikować przełomowe wyniki moich badań, wy, dziennikarze, piszecie jakieś pomówienia, oskarżacie mnie o niebezpieczne metody, o wątpliwe etycznie zachowanie.
Every time I try to publish my groundbreaking research, you journalists instead churn out slander about my dangerous methods or my questionable behavior. Stop editorializing and focus on the science.
Przestańcie w końcu redagować bzdury i skupcie się na nauce. Skąd decyzja o opuszczeniu miasteczka?
I simply wanted to continue my work, Eggabell or no, but Shelda blamed me for the disappearances.
Chciałam kontynuować badania z Egabel lub bez, ale to mnie Shelda obwiniała o jej zniknięcie. Nie wiem, która nawet to Shelda, to chyba jakaś nowa postać.
I'm no stranger to witch hunts. I vacated before the pitchforks could come out.
Polowanie na czarownicę to dla mnie nie nowość. Uciekłam, nim zdążyli coś tam zrobić. Czy naprawdę żyjesz grampy? Nie żartuj.
<laughs> Don't be ridiculous.
Zjadłam zaledwie jednego grampa.
I've only eaten one grumpus.
To znaczy, że je jesz, tak? Co ucięta noga robi w twojej chacie?
Would you prefer I keep my severed leg in the outhouse?
Woli, żebym trzymał swoją odrąbaną nogę w wychodku? Flufty, jesteście niesamowicie dziwni i powiesz mi coś o Lizbert?
The truth.
Prawda. Ha. Lizbert była aroganckim tchórzem w przeciwieństwie do Egabel.
Elizabeth was an arrogant coward, unlike Eggabell.
A Egabel? Egabel naprawdę rozumiała moje badania, bardzo chciała wziąć w nich udział.
Eggabell truly understood my research. She was hungry to participate in it.
Nasza współpraca była owocna, ba, nawet przyjemna, ale ktoś tam przeszkodził.
Our work together was fruitful, even pleasant, until somebody interfered.
Słuchajcie, to mi brzmi jakoś tak podejrzanie, tak jakby to był jakiś jakby tutaj była jakaś głębsza relacja niż one mówią. Znaczy Egabel i Lizbert. Kto to był?
Shelda, that mummified fraud, stoked Elizabeth's fear of my work, weaponizing her relationship to Eggabell, scrambling her fragile emotions, and fabricating a binary choice between myself and Elizabeth.
Shelda. Ta oszustka podsyciła w Lizbert strach przed moimi badaniami i użyła jej związku z Egabel jako broni. Namieszała w ich emocjach, stworzyła jej zero-jedynkową sytuację, w której trzeba było wybierać między mną a Elizabeth. To co się stało?
Ultimately, Eggabell chose sentiment over science, and I surmise that was the death of her.
Egabel wybrała uczucia, a nie naukę. Przypuszczam, że to ją zgubiło. Masz jeszcze jakieś przemyślenia?
Yes, I have the password to Eggabell's personal storage box.
Tak, mam hasło do osobistej skrzyni Egabel. Może cię zainteresuje? Oczywiście!
It may be of interest to you.
Absolutnie, że mnie zainteresuje.
You've wasted enough of my time now.
Zmarnowałam już wystarczająco dużo czasu. Odejdź.
Leave.
A super, super, super. Bardzo się nam to przyda, ponieważ ja wiem, gdzie jest ta skrzynia, moi drodzy. Ona jest tutaj. Zobaczmy, co tu jest. Klucz do skrzyni Egabel albo tajemniczy klucz. Weźmy do skrzyni. Okej, mamy tutaj w takim razie kolejny filmik. Czy coś jeszcze? Okej, okej. Tu są jakieś strzykawki. Aha, tak, bo ona zajmowała się medycyną, więc to normalne. Więc co, moi drodzy, oglądamy sobie teraz filmik. Wiecie co, może zanim to zrobimy, ja zauważyłam, że mamy jedno zadanie w sumie już prawie zakończone. Zaraz wam pokażę, któro. O, tutaj złap agresywnego mięsnego Bugsnaxa, to są chyba te sushi dla Chandla, tylko on tutaj gdzieś biegał, a gdzieś mi mignął. O, tutaj jest. Proszę pana, mógłby się pan zatrzymać, ponieważ ja chcę pana nakarmić. On nas o to właśnie prosi nawet w dzisiejszym odcinku. Zjedzmy coś. Minimaki, proszę bardzo. Prawa stopa.
Cudownie to wygląda. Wspaniale. Musimy jeszcze jednego. Może nos.
Whoa!
Wow, to było super.
Oh, yeah!
O tak! Może ci się to nie podobać, ale tak właśnie wygląda szczyt możliwości.
You may not like it, but this is what peak performance looks like. Or, you know, almost.
Albo prawie, nie ma zysku bez wycisku, ziomeczku.
There's no gaining without training, dog.
Absolutnie, monsterka, baby.
I got a new exercise in mind.
Myślę o takim nowym ćwiczeniu.
You ready to spot me?
Pomożesz mi? Daj mi chwilkę, dobra. Okej, w sumie możemy to zrobić. Jeszcze pod koniec odcinka chciałabym zobaczyć ten filmik.
I set up these hanging weights all around town.
Pozostawiłem po całym miasteczku te wiszące ciężarki.
I'm gonna jog around.
Będę biegał, a ty używaj chwytaka, by mnie na mnie zrzucać.
You use your grappler to knock them down on top of me.
Brzmi bezpiecznie.
Maybe for you and Snorpy.
Może to cię i Snorpiego, ale ja to muszę zrobić, żeby stawać przed sobą wyzwania.
This is what I gotta do to challenge myself. Now get me to 5 weights.
Dojdźmy do 5 ciężarków.
Let's do this, bro.
Jedziemy z koksem, mordeczko! A, tak, to brzmi niebezpiecznie i nie wiem, co on... Aha! Rozumiem, okej, już czaję, już czaję. Tylko musimy jakoś dojść do tego momentu, gdzie on tutaj będzie... A, to jest takie... Słuchajcie, chyba już rozwaliliśmy to. No właśnie, to trzeba zrzucić mu w momencie, kiedy on będzie tam biegł. To będzie trudne, zważając na mój beznadziejny refleks, ale miejmy nadzieję, że się uda po 500 latach. Dobra, moi drodzy, chyba się udało. Zajęło mi to troszeczkę, nawet powiem wam szczerze, zajęło mi to mniej czasu niż myślałam, więc jest w porządku. A tutaj mamy już Chandlo z 1, 2, 3, 4, 5 ciężarkami. Na pewno to wygląda niebezpiecznie. Jak się czujesz?
I feel swole, dog!
Czuję, że przypakowałem, mordeczko. <laughs> Czy on będzie...
Now let's see what you got, Stub.
Okej, dobra, zobaczmy, co teraz masz w pieńku.
Ah.
O, na krampo. Bicek mi chyba eksplodował.
Oh, Grump. I think my bicep exploded. But that's okay.
Aha, ale jest okej, muszę trochę odpocząć, trenować dalej.
I just gotta rest up and keep training.
Z tym bugsnaxowym ciałem spokojnie dam radę.
With this bug snack body, I'll get there. 'Cause if I don't, who's gonna have Snorpy's back?
Bo jak nie, to kto będzie pomagał Snorpiemu? Hej! Hej! Hej, spokojnie! Snorpi nie oczekuje od ciebie tylko i wyłącznie twojej siły fizycznej, ale również uczucia, więc hej, nie musisz być super, hiper, ekstra silny, chociaż rozumiem, że tak sobie to pewnie tłumaczysz. Masz wciąż problemy z pieńkiem?
Yeah, bro. I'm not getting any stronger.
Mordeczko, stoję w miejscu, nie wysilałem się wystarczająco. Nie, może po prostu masz limit gdzieś.
Wasn't pushing hard enough. Maybe it's the bug snacks.
Może to by przez bugsnaxy za małe były, czaisz?
We went way too small, you feel me? I've been hearing rumors about this monster snack out in the forest.
Słyszałam plotki o jakimś potwornym bugsnaxie z lasu.
Wambus said it was so huge, no Grumpus alive could lift it.
Wambus powiedział, że był gigantyczny. Żaden Grumpus sobie z nim nie poradził. Oprócz mnie, tak? Oprócz mnie.
Sounds like the ultimate workout.
Brzmi jak trening doskonały. Złapmy go, ziomeczku!
Let's catch it, bro!
Chwila. Zróbmy to zaraz, ponieważ ja chcę sobie to jeszcze obejrzeć. Filmik, który znaleźliśmy. O, to jest to nowe! I 1000! Co podziwiasz moją kondycję? Egg? Z trudem łapie powietrze. 8.
Hej, a, ej, Egg, dobrze cię ciśniesz?
Hey, bro. Good workout today.
Pora na prysznic!
Let's hit the showers.
No.
Nie, to żałosne.
This is pathetic.
Nie złamię się!
I won't break yet.
O, twarda jesteś, aż płoniesz, kto cię tak podpalił?
Whoa, that's boiled, eh? Who lit a fire under you?
I just need to get strong enough to catch my own Bugsnax.
Muszę być wystarczająco silna, żebym sama mogła łapać bugsnaxy.
No disrespect.
Nie bierz tego do siebie, ale i tak już sporo ich jesz.
Eating the snacks pretty hard already.
O nie, też będziesz się czepiać?
Aw, not you too.
No.
Nie, nie, mam na myśli, że nie robisz tego tylko dla jedzenia.
I'm saying you aren't doing this for snacks alone.
Nie mogę ci pomóc, jeśli nie będziesz ze mną szczera.
I can't help you if you're not honest with me.
Ach, mam dość, bez przerwy czuję się pusta jak skorupa.
I'm just so sick of feeling like an empty shell. I want to stop relying on everybody else.
Mam dość tej zależności od wszystkich. Chcę chociaż raz w życiu dorównać Liz.
I want to keep up with Liz for once in my life.
Respect.
Szacun. Wiem, że macie z Liz problemy, ale mordeczko, ona cię bardzo kocha.
I know things are tough for Liz right now. Mom, she loves you. You two will be back to normal in no time.
Niedługo będzie znowu normalnie, zobaczysz.
But I don't want to go back to normal.
Kiedy ja nie chcę wcale, żeby było normalnie. Nie chcę, żeby się o mnie martwiła.
I don't want her worrying about me anymore.
Jak się kogoś kocha, to się zawsze o niego martwi.
You love somebody, you never stop worrying about them.
I know.
Wiem, ja też się o nią martwię.
And I'm worried about her, too.
Chcę być dla niej lepsza, więc muszę zacząć od siebie.
I just want to take better care of her, and that starts with me.
Yeah, I get that.
Rozumiem. Pomogę ci dotrzeć do mety.
I will get you there.
Thanks, Chandlo.
Dzięki, Chandlo. A może rzeczywiście pójdę wziąć prysznic. Śmierdzę jak z Bóg.
Maybe I'll hit the showers after all. I smell rotten.
Nie wiem, czy jest z Bóg, ale w porządku. Ach, wiecie co, bardzo jest mi smutno, chociaż postać Egabel jest super napisana, nie wiem, jak się to dalej skończy, ale smutno jest mi oglądać te filmiki, ponieważ to pokazuje, jak bardzo Egabel chciała być tak naprawdę no wystarczająca, tak? Chciała nie być taka delikatna i w ogóle, żeby były na tym samym poziomie i żeby właśnie Elizabeth się tak o nią nie martwiła. No ale dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że za mną tęskniliście, że się cieszycie, że odcinki teraz będą, wydaje mi się, że całkiem regularnie, na pewno przez te dwa pierwsze tygodnie, ponieważ jeszcze nie mam teraz zajęć. I co, moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało, żeby strzeliliście łapkę w górę i że będziecie mieli wspaniały, wspaniały dzień. I ja się z wami żegnam, do kolejnego zobaczenia i cześć!